Siemaneczko widzowie, z tej strony Elzard i witam na kolejnym odcinku z Hellcase'a. Dzisiaj challenge hardkorowy, bo robimy od jednego dolarka do kosy. Czyli kolejne ciężkie wyzwanie i proszę się nie śmiać, proszę się nie śmiać, że o, znowu ci się nie udało zrobić kosy, proszę się ze mnie nie śmiać, bo przy dziesięciu dolarach byliśmy bardzo blisko i przy następnych dziesięciu już zrobimy tę kosę. A dzisiaj będzie bardzo ciężko, bo jakby wyobraźcie sobie szansę, e, najtańsza kosa gdzieś siedemdziesiąt dolarków, sześćdziesiąt dolarków, to uznajmy, że to jest jeden na siedemdziesiąt razy, no to troszkę ciężko, no ale popróbujemy, popróbujemy. Z dolara do kosy, no giga, giga ciężkie mi się to wydaje. Dzisiaj do zgarnięcia dwa skiny U S P Build do piekła, lekkie zużycie i skinek Famas rozbiórka, lekkie zużycie. Co teraz zrobić? Łapka w górę, sub i komentarz, żeby wygrać skinka, plus fajnie jakbyście wbili z kodem Elzard na stronę. A jeżeli nikt jeszcze z was nie wbijał, ktoś nie wbijał, to fajnie jakbyście wszedł po prostu i użył mojego kodu, bo dostanie na start dziesięć procent do, do, doładowania i siedemdziesiąt centów za friko. Oczywiście dziesięć procent do doładowania zawsze jest. Tutaj chcecie doładować, możecie sobie wpisać mój kod i wybierać na przykład czterdzieści sześć dolarów. Zobaczcie, cztery przecinek sześćdziesiąt sześć dolara zadajecie za friko i do tego jeszcze wartaksy. Tutaj macie wszystkie metody płatności, jakie są na stronie. Bardzo fajnie, można też skinami wchodzić, blik, bardzo wiele metod. E, plus przypomnę jeszcze raz o moim konkursiku, bo tutaj jest już niedługo czternaście dni do rozdania. Jest aż dwanaście nagród, więc spora szansa na wygranie, siedemdziesiąt pięć użytkowników. Polecam, link będzie również w opisie, tak samo jak do Hellcase'a i macie tutaj na przykład dnióweczki, za które możecie odbierać codziennie dniówki i często naprawdę fajne nagrody sypią, więc ja serdecznie polecam. Jest tutaj też giveaway, rozdanie. E, tu możecie sobie powykonywać nagrody, czy misje od Hellcase'a i za nie dostajecie punkty, które potem, może, których potem możecie wygrać naprawdę fajne skiny. osiem dni do rozdania nagród i tak co chwilę, więc spoko opcja. E, no i co? Chyba możemy przechodzić, nie? Do filmu. Nie ma tutaj więcej gadać e, i się tutaj, jak wiecie, co, co odcinek możecie wygrywać skiny, więc to też spoko opcja, tym więcej lajków, komów, wyś-, komentarzy, wyświetleń, to tym lepsze nagrody. A my przechodzimy, ile ja mogę gadać. Dobra, powiem wam tak. Najdroższa skrzynka, jaką możemy otworzyć, to jest New, Be- New Beginning, nowy początek. Nowy początek, dobra, zróbmy to. Nowy początek brzmi, jak to by miał być nowy początek, jakbyśmy mieli rozwalić system. Na cztery graczy, no bo tutaj nie ma co na trzech graczy grać. Ryzykujemy po największym ryzyku, dlatego że jak chcemy zdobyć kosy dzisiaj, no to musimy grubo wjeżdżać. Musimy wjeżdżać, znaczy grubo, grubo, że chodzi na cztery osoby. Musimy ryzykować po prostu, no bo musimy zgarniać skiny wszystkich, żeby jak najwięcej mieć. Okej. I to jest... A, Myśl, już, już taki pewny siebie, myślałem, że wygraliśmy tą bitwę na luzie. No ale jednak, jednak, jednak nie, jednak się myliłem. Jeszcze raz, dobra, jeszcze raz tą, mogę ktoś po prostu jeszcze raz. Zróbmy jeszcze raz tą bitwę. Może to do nas wbije, poczekajmy chwileczkę, bo to w sumie tanie bitwy. A na Hellcase dosyć dużo osób zawsze, więc e, może to do nas dobije. E, no kurczę, no musimy poryzykować, powiem wam, no bo no, no, no trzeba zgarnąć tą kosę, nie? Bo wy czekacie, ja, ja też chciałbym tą kosę zgarnąć, bo to fajne emocje, jak się już robi bitwy za czterdzieści dolarów, na przykład z dolara lub dwóch, no to to już jest ostatnia bitwa, żeby zgarnąć kosę i to jest dosyć już emocjonalne, fajne to jest. Więc co, no zobaczymy, jak to poleci dzisiaj, nie? Kolejna bitewka. Chyba nie, no ten S K. O, chociaż mogłem to być ja, zobaczcie, mogłem to być ja, ale nie jestem to ja, trzy dolarki. I potem trzeba z trzech dolarków lecieć dalej. Dobra, polećmy inaczej. E, Milspec, Rainbow i Rebel.
Dolarek zero dwa, dobra, git, może być. Na cztery osoby, let's go, let's go, let's go. Nie ma co. Ja lubię takie tanie bitewki. O, Damian już wbił. E, ja lubię takie tanie bitewki, damy sobie jednego bota, bo są moim zdaniem większe emocje przy tanich bitwach. Plus do tego mm, właśnie fajnie się dorobić. Plus może wam jakąś skrzynkę tanią pokażę, z której fajnie, fajnie się ją otwiera. Wiadomo, więcej osób będzie miało mniejszy budżet niż większy. Więc zawsze ta szansa, żeby... O Jezu, sześćdziesiąt sześć centów na start Damian dropi. Damian przed tu walić Elzarda. No, wy też sami możecie... O! O, nie, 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 to dla mnie. Wy też sami możecie mnie tutaj spotkać na Hellcase'ie, tylko ja bardziej wieczornymi godzinami sobie pogrywam, jakbyście chcieli ze mną powalczyć na bitewkach. Chociaż wtedy wolałbym, żebyście wy wygrywali, bo jednak wolę, żeby to widzom, widzom się dobrze układało. Bo jak widzom się dobrze układa, to też mi się dobrze układa. A mamy trzy dolarki, sprzedajemy wszystko i co? I przechodzimy dalej, trzy dolary, bitwy do trzech dolarów. To może jakieś bitwy fortuny dwie i na przykład jakiegoś Rainbowa i najtańszą. siedemnaście, dobra, może być. Lek, lekko przymknijcie na to oczko. Yy, tam z groszami trochę dalej wychodzi. I tak, lecimy. Yy, dalsza bitwa na czterech, bo trzeba dalej ryzykować. Jak to już siądzie, to tutaj może być spora wygrana, powiem wam. I wtedy już możemy przejść do nafa-, naprawdę fajnych bitewek. To jakby tutaj nam siadło z piętnaście dolców, to jakaś duża bitewka i tam liczyć na farta, że nam siądzie koska. Okej, i jest dobrze, jest dobrze, naprawdę jest dobrze. Pierwszy Glock Factory New. Prowadzimy, prowadzimy. Oj, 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 tutaj, dobra, nie ma najgorzej, bo prowadzimy. Fortunki, proszę, fortunki dla nas. O nie, o nie, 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 małpi biznes i jeszcze ta... Ajajaj. Dobra, teraz fortunka. Okej, ile będzie kosztować? Factory New Star Trek? Nie, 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 co jest? No ale fortunka, po, polecam wam fortunkę, osiemnaście dolców, właśnie o to chodzi. Jeśli mieli już osiemnaście dolców, to tutaj już mogłoby być w bitwie wygrana kosa, jakby nam się udało jeszcze na jedną bitwę wygrać. Nie jest takie ciężkie, znaczy inaczej. Jest ciężkie, ale to są trzy wygrane bitwy na cztery osoby. Szansa jest na to dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć i dwadzieścia pięć e, procent. No i trzy razy pod rząd na przykład. I wtedy możecie mieć już kosę. I to tylko z dolarka. No, pomyślcie, pomyślcie o tym. Teraz easy start, dobra, dwa razy easy start. Jak jest easy start, no tak tak mówią, no to chyba trzeba spróbować dwa razy easy start. Może faktycznie easy start będzie easy, a jak nie będzie easy, no to, no to, to <laughs> trudno się mówi, nie? Ale można spróbować, tak? No i co? I polecimy. Bot Henry, bot Brett, bot Toby. Ty, ile ten Deagle? Dobra, easy start, póki co jest naprawdę easy for ends. Tyle mogę powiedzieć. I druga, okej, chyba wygrywamy to. Chyba, ale bez dużej jakiejś nagrody. No, nie dorobiliśmy się strasznie dużo, dwa trzydzieści siedem. Fajnie, że wygraliśmy, ale kurczę, potrzebujemy trochę większych tych wygranych na start. Bo dwa trzydzieści siedem, może po prostu jakąś jedną skrzynkę od, od dwa trzydzieści otwórzmy. O, ten red case. To jest tak pomiędzy. Weźmy tą adventure i dajmy sobie jeszcze do tego te easy start. I dajmy na cztery osoby. Dobra, no i to będzie spoko, jak to siądzie. Eee, dobra, easy start to nie musi siąść. Ta druga skrzynka musiałaby nam fajnie siąść. Poczekaj, może coś dobije do nas. Ta druga skrzynka fajnie by musiała nam wejść, żeby tutaj e, większe pieniążki z tego mieć. E, no taka strategia byłaby najlepsza, gdyby tak nam się udało zrobić. Jeżeli tak będzie, to będzie fajnie. A zaraz zerkniemy. No to easy start, no chyba coś tu mocnego poleci komuś, to wtedy lipa. Chyba nie, chyba bez jakichś strasznie mocnych skinów. Co jest? To dwa siedemdziesiąt sześć kosztuje Factory New Star Trek. Dobra, proszę, coś, do, coś mocnego. A Power God? Jaki stan?
Aj, mocne zużycie, well warm, no niestety, ale no tutaj już też nie najgorzej wygrana, chociaż... No, dobra, to już był spoko rozwój, jakbyśmy mieli taką wygraną. Dobra, lecimy dalej. Chyba że tą skrzyneczkę, tu już jest kosa. Tą skrzynkę i do tego berserka. Tak, tak, tak. Może będzie już kosa, może już skończymy wyzwanie. No, która jest minuta materiałów, jak wyglądacie? szósta czterdzieści sześć, jakby już była kosa, to, to dosyć szybki speedrun. Okej, wbił do nas jakiś użytkownik, fajnie byłoby go walić. Koska będzie? Nie ma niestety. To jest taka skrzynka, że albo kosa, albo jakiś słaby skin, więc to taka skrzynia, jak macie farta i czujecie się na farcie, no to możecie się spróbować, nie? Oj, oj, ta bitwa chyba cię, cienko, cienko ta bitwa. No on wygrał, ale nawet nie z dużym profitem jakimś, no widzicie. Więc ta bitwa chyba najcięższa, naj, naj, najbardziej taka słaba bitwa dzisiaj, no ale jednak w tej pierwszej skrzynce nic nie dało, to tylko ta druga skrzynka została. Mm. Ty, może ten Ranger? Dajmy tego Rangera i dajmy Berserka. To będziemy lekko poza budżet, ale to dwa centy tam przymkniecie oko. Cztery pyk. I pamiętajcie, zawsze dostajecie też wartaksy w cashbacku, jak, jak nie wygrywacie. Więc to też spoko opcja, nie? Zawsze te war-, wartaksy takie nagroda pocieszenia, że tak ją nazywam. No bo zawsze to można otworzyć na nią skrzyneczki, nie? Więc to jak wygracie i przegracie dalej, możecie coś jeszcze otworzyć, nie? Bo jak wygracie, macie na kolejne bitwy, jak przegracie, to zawsze macie te wartaksy. Okej, ile ten skin? Oj, oj, nie, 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 to te... Dobra, jeszcze z Berserk, jeszcze z Berserk, nie najgorzej to podlapało, jeszcze z Berserk. Factory New? <laughs> Aj, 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 blisko nawet. No chociaż dwa dolarki, no tutaj też bez dużej wygranej. Dobra, to nie musi ta bitwa siąść, fajnie by mi siadła bitwa z dużą wygraną. Powiem tak, wtedy byśmy byli na pewno w dużo lepszej sytuacji niż teraz. Tak i tak, o, milspeczek, cztery osoby, dwanaście wartaksów, no zawsze, zawsze to jak skromnie coś. Pyk, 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 oj, pyk, pyk. Śpieszmy sobie tutaj. Ktoś tutaj do nas wbił już. Na Hellcase'ika. Tak, jest już tutaj. Dobra, lecimy z tym, lecimy z tym i się śpieszymy. No fajnie, jakby ta bitwa nam siadła, jakby nam tutaj siadło coś fajnego, naprawdę byłoby przyjemnie. Milspec? Ta awka chyba najdroższa, no A W P najdroższa, jeszcze druga skrzynka, okej, ta jest droższa. W tej, ta można uratować. Okej, to jak bambu, ile? No niestety, kurde no, ale nie był najgorszy, ten, ten drugi run chyba, który nie był taki zły. Powiem wam tak, to jest ciekawe wyzwanie, ja na pewno się jeszcze go yy, spróbuję wykonać, bo ciekawe to jest. No i pamiętajcie, że macie w dzisiejszym odcinku dwie nagrody do wygrania. E, zawsze skinek jakiś dla was wejdzie. E, fajnie byście wbijali na Hellcase z kodem Elzard. E, no i co, to było tyle. Trzymajcie się widzowie, życzę miłego dzionka. Cześć, cześć.